No dzisiaj, kochani, w Island Heights. Aż zatrzymałam się, bo jest tak pięknie. Ja nie wiem, czy filmik nawet odda tego, jak jest absolutnie cudownie. Wow, co za kolor. Niesamowicie piękny. I to jest właśnie, piękno jest językiem duszy. Ile razy coś zobaczymy cudownego, no ja nie potrafię się nie zatrzymać. Gdziekolwiek na świecie byłam i nagle zobaczyłam coś, co poruszyło moją duszę, to i natychmiast się zatrzymałam. I mówię już, jak ja mam się upajać tym pięknem, to i muszę się nim podzielić z wami. Buziaczki i pa! Jedziemy dalej.